Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku doładujemy sobie Robuxy oraz kupimy nowego Forever Packa i zobaczymy, co uda nam się ciekawego zdobyć. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I dlaczego w ogóle nagrywam taki odcinek? Bo miałem nie nagrywać w ogóle odcinka z paka, ale siedzę sobie ze znajomymi na Discordzie i patrzę na tego paka, kolega mówi: kup paka, mówię: dobra, kupuję za 50. Za 100 robux kupiłem. No i kolega mówi: dawaj jeszcze za 250 spróbuj. I patrzcie, co mam, patrzcie, co mam. Taki oto huge Ghoul Horse w wersji Rainbow warty bilion gemów za 400 robuxów. Pierwszy raz kolega mi podpuścił, żeby kupić Forever Packa i to się opłacało. Więc no odbieramy oczywiście 400 robuxów, no problemu, z takiego huge'ika nie ma najmniejszego problemu. Kupuję to Preston. I od razu redeemujemy, zobaczymy, co tu ciekawego będzie. Let's go, zredeemujmy sobie i odbieramy, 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 tapujemy, tapujemy, tapujemy. Prestonik, niech to jajuszko urośnie. Dobra, i uwaga, uwaga, patrzcie to, jaki cudowny ziomek. Let's go, Rainbow Huge'ik, ej, naprawdę, Ghoul Horse jest cudowny jeszcze w wersji Rainbow, to on będzie znakomity. Patrzcie sami, jak on się cudownie prezentuje. No klimat halloweenowy to on na pewno utrzymuje. Jaki w ogóle cel dzisiaj wydania Robuxów? No szczerze, ja już mógłbym skończyć ten odcinek, tak naprawdę. No ale no wiadomo, no po minucie nie będę kończył, więc trzeba dalej kupywać. Może trafimy Titanic Dominusa, kto wie, jest tylko 15 existów. Fajnie jeszcze jakby tego Huge Dominusa się udało trafić, albo jakiś jajuszkę, także otwieramy dalej, lecimy, zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. 15 kluczy do backroomsów. Fruity, mamy budkę, okej, widzę już jajuszka dalej, okej, mamy budkę, ta budka w ogóle jest warta 10 milionów gemów, więc całkiem sporo, kupujemy ją sobie. Następne są TNT Crate, odbieramy oczywiście. No i teraz tak, za 650 mamy 3 jajka, czy to się opłaca? Dalej jest to giga opłacalne, ponieważ 3 jajka kosztują 1200 robuxów, a to mamy za 650, więc naprawdę dzisiejszy pack jest mega, hiper, ultra, giga szczęśliwy. Podkreślam, naprawdę jest fart, więc kupujemy za 650. No i zobaczymy, co jeszcze dzisiaj ciekawego zobaczymy. Może huge'a jeszcze jakiegoś. Dobra, dwa ekskluzyw jajka odbieramy, kolejny ekskluzyw odbieramy i patrzcie, to kolejne jajuszka. No ja sobie dzisiaj opening chyba zrobię. Albo pierwszy raz nie, może nie zrobię openingu, tylko je sprzedam, ponieważ te jajka chodzą po prawie 73 miliony. Pomyślimy jeszcze, jak to będzie, ale póki co odbieramy eliksir skarbów, eliksir diamentów, ładną tutaj deseczkę, no i za 800 robuxów mamy 4 jajka. Czy dalej jest to opłacalne? Tak, ponieważ 4 jajka kosztują 1600 robuxów, tu mamy za połowę ceny, czyli dalej odbieram tego paka, naprawdę opłaca się i to gigantycznie. Kupujemy, pyk, dwa jajuszka do naszego ekwipunku wpadają, kolejne dwa za friko, lecimy dalej, enchant łowcy skarbów, 50 techowych kluczy, czy będzie tu coś ciekawego? Okej, mamy błyszczące, okej, w ogóle chyba ceny zmienili, bo kiedyś pak był dalej za 1200 robuxów, tu mamy za tysiaka, więc wydaje mi się, że ceny tego paka zostały lekko zmienione. No ale póki co odbieramy backroomsowe klucze, Książkę na szczęście, na pewno nowego hoverboarda, który jest cudowny i kolejne jajka mamy, widzowie, naprawdę dzisiejszym sposobem, jak nie otworzę oczywiście tych jajek, to naprawdę potężną ilość robuxów zarobimy. Przepraszam, nie robuxów, tylko gemów. Nagrywam ten odcinek pierwszej w nocy, więc się mogę trochę mylić. No i dobra, kupujemy jeszcze za tysiaka elegancko i co mamy? 3 jajuszka, to jest dalej opłacalny interes. No dobra, łowcy skarbów książeczka, mini chesty i czy będzie jeszcze jakiś huge'ik? No już dalej chyba nie stać mnie na paka, ale póki co odbieramy dwa te jajuszka cudowne. Odbierzmy te również, deseczkę, mamy tu super błyskawicę i czy chcę lecieć dalej? Powiedzmy sobie szczerze, chyba nie chcę, chociaż bardzo wam powiem, kusi mnie. I 1200 robuxów to jest mój ostateczny budżet, to są moje wszystkie pozostałe robuxy, jakie mi zostały na tym koncie. Więc wiecie co? Zaszalejmy, zaszalejmy, nie ma co zostawiać, lecimy grubo, zeruje się. Książka na krytyk i znowu będą jajuszka, naprawdę dzisiaj tych jajek będziemy mieli sporo. Super Lightning i uwaga, kolejne 3 jajka mamy, patrzcie to, kolejne 3 jajka, ale zanim to 20 tęczowych mini chestów, 100 mini zwykłych chestów, 2 ekskluzyw jajuszka, jedno darmowe. I czy jest jeszcze tutaj huge'ik? No 50 backrooms kluczy, no tych to mi na pewno nie braknie. No i powiem tak, czy się opłaca dalej? No nie stać mnie niestety, ale i tak się nie opłaca, bo mamy Diamond Fish Rod, błyszczącą książeczkę i tam jak widzicie mamy Lightning Ultimate'a, czyli już tutaj na pewno bym nie kupił dalej, ale i tak jestem mega, hiper zadowolony z dzisiejszego paka, aczkolwiek za te 1200 robuxów mogłem nie kupywać, mogłem się powstrzymać. No dobra, ile takich jajek mamy? Mamy 13 ekskluzyw jajek. Ile to nam daje? Samych ekskluzyw jajek, widzowie, mamy tutaj prawie bilion gemów. Tak, bilion gemów, nie przesłyszeliście się, patrzcie w ogóle jak to wygląda teraz cudownie, jak to odbieramy. I tutaj mamy dodatkowy bilion, czyli łącznie z wydanych 4,5 tysiąca robuxów, bo bodajże tyle wydałem, osiągnęliśmy 2 biliony gemów w itemach i jajkach. Plus no może jeszcze troszkę więcej, bo wylatywały różne itemki typu, nie wiem, tęczowe mini chesty, mini chesty zwykłe, więc może nawet lekko powyżej 2 bilionów gemów. Więc ogólnie chyba bardzo udany odcinek. I teraz tak, czy ja chcę otworzyć te jajka? No powiedzmy sobie szczerze, mam 13 jajek. Zróbmy sobie pod content, otwórzmy sobie, nie wiem, z 5, może troszeczkę więcej, a pozostałe sprzedam, bo aktualnie, jak widzicie, gemy mogą mi się bardzo przydać. Więc sobie otwórzmy takie jedno, zobaczmy, może huge wyleci. Jak otwierałem ostatnie 200 jajuszek, nie miałem zbytniego farta, no w sensie wylatywały jakieś oczywiście huge, no ale Titanica nie mieliśmy, póki co dostajemy slasher slotcha, no spoko, witam przyjacielu. Lecimy dalej, nie poddajemy się, drugie jajuszko, myślę, że takie 5 otworzę, 8 sobie zostawię, to jest taka moja taktyka. 5 otworzymy, kolejny slasher slot, no to nie ma co przedłużać, otwieramy trzecie, otwieramy trzecie. I jeszcze, widzowie, zapomniałem jednej rzeczy wam dodać, bo możecie się pytać, Droverku, co trafiłeś w Forever Packu za 50 robuxów, za 100 robuxów, za 250 robuxów? Tam, widzowie, spokojnie, nic ciekawego nie było, nawet jednego ekskluzyw jajka nie miałem, więc też chcę wam powiedzieć, bo nie pokazywałem początka tego paka.
Więc spokojnie, tam nic ciekawego nie trafiłem. No dobra, które my już jajko otworzyliśmy? Bo już się zgubiłem, powiem wam. 3 jajka, okej, to otwórzmy sobie jeszcze 3. Jednorazowo otwórzmy 3, ostatnie, czyli łącznie 6 jajek otworzonych. Let's go, zobaczmy, czy się opłacało. Proszę, chociaż jedno, no niestety, o tym mówię, nie otwieram już tych jajek, dlaczego? Bo kosztują bardzo, bardzo dużo. Jedno jajko kosztuje ponad 2 huge, więc jakbym je wszystkie od początku sprzedał, miałbym bilion gemów. Te już zachowam, wiadomo, pod content mógłbym je otworzyć, ale wiem, co by było. No nie byłoby Titanica, byłyby na pewno same ekskluzywy, więc sobie je zostawię. A tego huge'a, powiem wam szczerze, spróbuję sprzedać, zobaczymy, czy pójdzie. Idźmy sobie na Trading Plaza Pro i wystawimy go na aukcji za 900 milionów gemów. Jeżeli za tyle zejdzie, będę naprawdę mega zadowolony. Więc znajdujemy się na Pro Trading Plazie i wystawmy sobie go za, myślę, że 888 milionów. Wiadomo, bardzo niska cena, opuściłem tutaj, no ile? Chyba ze 150 milionów albo i 200. No prawie 200 milionów opuściłem z ceny, więc może koledzy się tutaj skuszą. Napiszmy auction, no i zobaczmy, jak ta aukcja przebiegnie tutaj. Jajka sobie na spokojnie na bufu wystawię. Elo, ja podpuściłem. O, widzowie, to jest ten, co podpuścił. Tak, pozdrawiam Keldo cieplutko. To jest ta osoba, która mnie podpuściła, żebym kupił paka. Dzięki niemu dzisiaj wydałem 4,5 koła Robux i zarobiłem 2 biliony gemów. No dobra, obserwujmy tą aukcję, zobaczmy, co się wydarzy ciekawego. I 3, 2, 1. Powiem wam tak, niestety nie sprzedał się, aczkolwiek ja się nie poddam, ja się nie poddam, ja go dalej będę próbował sprzedać, żeby pokazać wam, że się da na odcinku. Jeszcze przy okazji, jak wystawiamy sobie tego Rainbow Huge'a, to pomysłodawcy dam nagrodę. Szymon, bardzo dziękuję, że podpuściłeś mnie z tym pakiem. Trzymaj tu chociaż jedno skromne jajuszko, myślę, że będziesz zadowolony, bo to jest wartość dwóch huge'y. Pozdrawiam cieplutko i ci go je wysyłam. No a my co, widzowie, dalej się nie poddajemy, 800 milionów to jest minimum, jaki chcę osiągnąć za tego huge'a, tyle chcę dostać. No dobra, idzie ciężko, powiem wam, wystawianie takiego huge'a na aukcji, aczkolwiek spotkałem mojego widza Krzycha, siemano Krzychu, siemano, siemano. On powiedział, że kupi ode mnie go za 800 milionów. Aha, i daje gema, no to niezły skamer. I tak to jest ufać widzowi. O, teraz to mi się podoba, 2,4 biliona, no to jest odpowiednia cena. No, czy chcę odpuścić, no dobra. Powiem tak, jesteś widzem, mogę ci zrobić tą promocję miliona. Niech ci będzie. Zrobimy tą promocję 1 milion. No i w taki sposób elegancko na nasze konto. Aha, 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 aha. Co to było? Dobra widzowie, drugie podejście, drugie podejście. Tym razem mam nadzieję, że Krzychu da akcepta. Let's go. Mamy 800 milionów gemów wpada do naszego ekwipunku. No i jeszcze na pożegnanie Keldo, widzowie, otwiera jajuszko, te, które dostał. Zobaczmy, co trafi Keldo, uwaga, tutaj Titanic. No nie, wtedy to ja bym z beki nie wytrzymał, ale niestety jest ekskluzyw. Chociaż kibicowałem, kibicowałem. No i dobra widzowie, to w sumie na tyle. Czy ja jestem dzisiaj zadowolony z paka? Zdecydowanie tak, naprawdę opłacało się. Nawet wydałem 4,5 tysiąca.
To jestem zadowolony. Dużo jajek, bo 13 ekskluzyw jajek i różne itemy, huge rainbow. No jest ogólnie cudownie. Tak naprawdę mogłem zainwestować tylko te 800 niecałe robuxów, bo za 400 mieć tego Rainbow Huge'a i tak byłbym zadowolony. No i dobra, zróbmy sobie jakiś konkurs dla widza. Mamy te jajuszka, no to rozdajmy trzy takie jajuszka. Trzy takie jajuszka do wygrania dla was. Żeby je wygrać tradycyjnie, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. No i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców, a jak już gadamy o zwycięzcach, to macie ich teraz na ekranie. Serdecznie mordeczki wam gratuluję, idziemy do mailboxa wysłać wam nagrodę. Pierwszy zwycięzcą to oczywiście Porcelanek, piękny huge warty 150 milionów jest wysyłany do ciebie. Aha, kolega nie akceptuje giftów, proszę cię, żebyś po odcinku to naprawił. Kolejną zwyciężczynią jest Pokrzywa, wysyłamy takiego cudownego huge'a. I ostatnim jest Pan Pancho, proszę bardzo przyjacielu. No i wszystkie praktycznie huge poza jednym zostały wysłane. Mam nadzieję, że Porcelanek naprawisz mailboxa. No a póki co to na tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja będę zmykał i do następnego. Siemano!